Ma. No bo kolejny schron, tym razem się udało wejść przez główne drzwi do bloku. Tutaj są drzwi OH-1. Jak widać, dobrze zachowane, z uszczeleczką jeszcze, która jakoś tam się trzyma. Wewnątrz tutaj mamy kolejne drzwi. O, tutaj zaskoblowane, trzeba otworzyć. Widać, skoble chodzą dobrze. I proszę, wchodzimy do środka. Tutaj mamy pierwszą komorę. Tam widać, że bezpieczniki są w środku. O, tutaj okienko z piwnicy. To chyba idzie kabel do agregatu. Tak może być. Tutaj mamy koniec nawiewów znowu z tym przekręcanym, co było w poprzednich filmach. No tutaj jest taka kanciapa. Nie wiadomo, czy jest agregat, bo widać, że tutaj idzie rura jednak. Idzie i rura z czerpni powietrza, ta gruba i nawiewowa. No i idą tam, ale nie wiadomo, czy one wchodzą tam, czy nie przechodzą po prostu do tego pomieszczenia, które jest zamknięte. Nie wiadomo, co tam po prostu jest. Ale całkiem możliwe, że to jest właśnie pomieszczenie, gdzie jest ten agregat filtrowentylacyjny. A tutaj dalej kolejne piwnice lokatorskie, niektóre zamknięte, niektóre otwarte, a wyjście ewakuacyjne powinno gdzieś być. Nie ma tu? Nie. Tutaj nie ma. Tutaj zamknięte pomieszczenie. Albo może... Aha. No tutaj są kolejne pozamykane, ale tam z tego co widzę, to tylko rury wentylacyjne przechodzą. Nic tam nie idzie. No i tutaj mamy w tym pomieszczeniu... O, tutaj jest przejście tam dalej. Widać, że dosyć duże jest tam to pomieszczenie. Tutaj idzie ta rura wentylacyjna do czerpni, gdzie jest ta klapka. O, da się jeszcze zamknąć może? Nie. Tego się już chyba nie da zamknąć. O, a tutaj taki mały włącznik. Nie wiem, czy się coś uda otworzyć, to znaczy włączyć, chyba nie. No to wyjście ewakuacyjne pozostaje w tym pomieszczeniu. Nie, spróbuję tam zajrzeć. Jak widać, nic tam nie ma specjalnego, a nie.
Jest włącznik światła chyba do wyjścia ewakuacyjnego. O. No ale nie widać, żeby było wyjście. Więc w sumie taki sobie ten schron. Dosyć dużo pomieszczeń jest tutaj, nawet się okazał dosyć spory. Aczkolwiek się nie udało niestety znaleźć żadnego większego wyposażenia, tylko te rury wentylacyjne. Chociaż myślę, że agregat filtrowentylacyjny jest. No, widać, że te drzwi są dosyć sprawne. Tutaj jest jeszcze taki element. To się dało wykręcić w innych drzwiach. Na razie nie udało mi się ustalić, do czego to służy. Możliwe, że był to element do mocowania pewnych rzeczy, na przykład w schronach kierowania, no w stanowiskach kierowania. Jeszcze tam na przykład były te zamknięcia takie z kobli mechaniczne, chociaż nie wiem, czy to się montowało do drzwi, czy gdzie indziej. O, tutaj trutka na szczury jeszcze. O, widać, że kable już idą współczesne, no aczkolwiek schron bardzo fajny. O, w innym schronie jeszcze zmierzyłem wymiary pewnych drzwi, których dotychczas nie spotkałem, więc teraz sobie zobaczcie, jak to te drzwi wyglądały. Ogólnie tam to było w wyjściu ewakuacyjnym. 120 parę, ale się zgięło. 67. Grubość niewielka, minimalna, nawet nie ma co tego mierzyć. Tutaj, gdzie zaczynałem, kończę ten film. Jak się podobało, to zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. Zapraszam też na Facebooka. Do następnego.